Trenerze, czy rozpędzony Chrobry, który jest w ostatnich tygodniach no, w dobrej dyspozycji, to widać po wynikach, ma gdzieś jakąś taką chrapkę, żeby zawalczyć z mistrzem Polski o punkty?
<laughs> No, zawsze trzeba wychodzić z jednym nastawieniem, zdobywać punkty i z nastawieniem wygrać, ale nie oszukujmy się, wiemy, znamy siłę przeciwnika, to jest aktualny mistrz Polski, to jest uczestnik Ligi Mistrzów i prezentują trochę inny poziom piłki ręcznej, ale to jest zaszczyt grać przeciwko takim zawodnikom i to jest dla chłopaków, to też jest pokazać swoje umiejętności, na co ich stać przeciwko takiemu zespołowi.
No, wszystkie drużyny chyba superligowe wychodzą z takim nastawieniem, żeby grać każdy mecz o zwycięstwo. Jeśli chodzi o Vive, to się uda, jeśli chodzi o Kielce, to się udało ostatnio tylko Wiśle Płock. Ale czy Kielce, przyjeżdżając do Głogowa, mogą się gdzieś tam obawiać tej dobrej dyspozycji Chrobrego?
<laughs> To nie wiem, to nie pytanie.
To może, ja wiem, że to bardziej pytanie do trenera Dujszebajewa, ale
Tak, ale ja myślę, że oni, oni mają na tyle wyrównany skład i naprawdę wysokiego poziomu zawodników, światowego poziomu, ale dopóki piłka w grze, to wszystko możliwe i jeżeli zostaniemy w szatni już z opuszczonymi głowami i przegramy mecz w szatni, no to nie ma sensu w ogóle wychodzić na parkiet i to lepiej zostać w tej szatni, nie, i oddać, ale musimy wychodzić, po prostu robić swoje. To, co potrafimy najlepiej, to, co pokazaliśmy, udowodniliśmy i mówię, dopóki piłka w grze, wszystko możliwe i nie jeden zespół napikowany gwiazdami już przegrywał niżej notowanym, także oczywiście mówię jeszcze raz, to będzie ciężko, ale gramy u siebie przed własną publicznością, która będzie, wiemy o tym, nas bardzo mocno ciągnęła do przodu i zobaczymy po, po, po ostatnim gwizdku wynik na tablicy.
jak Chrobry przygotowywał się do tego spotkania?
No, mieliśmy trochę wolnego po tych meczach, które skończyliśmy, była przerwa świąteczna też, ale od wtorku już zaczęliśmy normalnie, jak zwykle, przygotowania do każdego meczu. Nic, nic nie zmienialiśmy specjalnie pod mecz z Kielcami, także to jest tak samo przygotowanie jak do każdego innego meczu.
Podczas ostatniej meczu na Wita Stwosza to dużo energii, tutaj hala drży w posadach. Chyba podobnie będzie w sobotę. Zaprosimy kibiców?
Oczywiście, że tak. Zapraszamy naszych wspaniałych kibiców, naszych, naszego ósmego zawodnika, który nas cały czas, jak gramy w domu i też mówimy o tym, jak gramy na wyjeździe, Pchają nas do przodu, dają nam te, ten wiatr w żagle i miejmy nadzieję, że w sobotę o osiemnastej będzie tak samo i hala będzie wypełniona i po prostu będzie ciągnąć nas do przodu i na, do dobrego wyniku.